Ulicami Warszawy idzie marsz Razem dla, Niepodleg- Razem dla Niepodległej, organizowany przez prezydenta Bronisława Komorowskiego. Za nami krótkie uroczystości, złożenie kwiatów przed pomnikami marszałka Józefa Piłsudskiego, a chwilę temu przed pomnikiem kardynała Stefana Wyszyńskiego. Przed nami kolejne pomniki Wincentego Witosa, generała Stefana Grota-Roweckiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz ponownie przed Belwederem pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. Korzystamy z wyjątkowej wiedzy pana doktora Janusza Sibora, który wraz z nami jest w studiu T V N dwadzieścia cztery. Pan jest historykiem, ale i nie tylko, także badaczem dziejów dyplomacji oraz protokołu dyplomatycznego. I to, na co pan doktor zwraca uwagę, proszę państwa, to taki aspekt organizacyjno-logistyczny również dotyczący dzisiejszego marszu, ponieważ, ponieważ jest to niezwykła rzadkość, że prezydent idzie w marszu ulicami miasta.
Tak, generalnie rzecz biorąc, prezydenci przyjmują defilady, jak już powiedziałem, a i to raczej przed prezydentami się defiluje czy maszeruje. Natomiast rzadko kiedy prezydenci głowy państw biorą osobisty udział w tego typu uroczystości, że biorą udział w marszu. W okresie międzywojennym trzeba powiedzieć, że był pewien wyjątek, mianowicie, i to było przewidziane przepisami, że głowa państwa brała udział w procesji Bożego Ciała.
Mhm.
I zdarzało się, że na pewnym krótkim odcinku prezydent Mościcki brał udział w procesji. Wiem, że na przykład przy, przypomniałem sobie w Toruniu w czasie kiedyś Boże Ciało, tak się złożyło, że prezydent Mościcki przebywał w Toruniu i pewien fragment tej trasy przeszedł pieszo. Natomiast, a później dygnitarze państwowi innych szczebli, to było szczegółowo określone w przepisach etykietalnych lub specjalnie sporządzono przepisy na daną sytuację. Natomiast, natomiast względy właśnie bezpieczeństwa, proszę pamiętać, że logistycznie to jest bardzo trudna operacja i ja znam kilka przypadków, kiedy prezydenci brali udział, zmieniali na przykład, tak się stało w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku.
Mhm.
I to jest taki podręcznikowy przykład, kiedy prezydent wówczas Jimmy Carter wraz z małżonką zrezygnował z limuzyny i przyszedł Pennsylvania Avenue
Ale co ważne, w zupełnie innych okolicznościach, z okazji inauguracji swojej prezydentury, a nie z okazji święta.
pieszo. O. Tak, tak, ale miało to tak, oczywiście, ale logistycznie było to szalenie też skomplikowane. Prezydent chciał dać wyraz temu, że chce nawiązać kontakt ze społeczeństwem, mimo różnych dyskusji o zwole przeciwników wojny wietnamskiej, pamiętajmy.
Mhm.
Więc w tej wcale niełatwej sytuacji też podjął takie wyzwanie. I również raz we Francji, więc ten przykład z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku jest takim przykładem podręcznikowym, kiedy całą tę trasę przeszedł prezydent pieszo.
Czyli jedynie w Stanach Zjednoczonych zdarzały się takie.
No we Francji zdarzało się również, że o ile pamiętam, Valéry Giscard d'Estaing przeszedł fragment fragment tej drogi po zaprzysiężeniu pieszo, ale generalnie służby zapewniające, chroniące prezydenta są niechętne takim sytuacjom i tu musimy pamiętać, że logistycznie jest to szalenie duże wyzwanie, więc nie tylko wtedy, kiedy odwiedza nas prezydent Obama, mamy tutaj sporo pracy, ale również i w tych sytuacjach.
Mhm. Mhm.
Natomiast mówię, jesteśmy świadkami powstawania nowej tradycji. O ile ten ceremoniał wojskowy, który miał miejsce na placu Józefa Piłsudskiego, jest czymś opisanym, to tu być może w przyszłym roku powtórzy pan, tak, jest o wiele łatwiejszy na pewno.
Mhm. I, i przećwiczonym <laughs> wieloletnio.
Więc tutaj mamy, jest to taka...
Czyli uważa pan, że dzisiaj państwa, przede wszystkim ochrona prezydenta, Biuro Ochrony Rządu podjęło się wielkiego wyzwania?
Ma bardzo dużo pracy na pewno, co troszkę widać też i w Warszawie, ale ja myślę, że tu prezydent powiedział, że chce odzyskać to święto. No chodzi o to, żeby symbole narodowe łączyły, a nie dzieliły Polaków.
Kiedy tak patrzę na krakowskie przedmieście w tym momencie, panie doktorze, to wydaje mi się, że, że chyba się udaje.
My, myślę, że też i cieszmy się z tego, a ja bym powiedział, że w tych dawnych przepisach porządkowych tam były takie wskazówki, że na przykład, że krakowskie przedmieście i Nowy Świat, ponieważ są wąskie, nie są miejscem do oglądania tego, tej uroczystości, bo tam przecież biorą też udział grupy rekonstrukcyjne i wtedy również chciano podziwiać sztandary cechowe i mówiono dokładnie, instruowano warszawiaków, gdzie należy stawać i oczywiście wybierano te bardziej przestrzenne ulice Warszawy, czyli Aleje Ujazdowskie.
Mhm. Mhm. No z tą różnica jest taka, że dzisiaj idea jest taka, żeby to warszawiacy szli w tym marszu. Oni nie mają go obserwować, tylko iść wraz z prezydentem.
Ale w tym stutysięcznym było, byli jednak ci skupieni w organizacjach, czyli, czyli wymieniano, tak, ale to, tam byli wszyscy, bo tam był Związek Wioślarzy, Związek na przykład yy, łyżwiarzy, yy, kelnerzy się zgłosili, więc to było...
Mhm. Działacze. Mhm. Ale jednak miało to taki charakter reprezentacyjny, że pewne grupy reprezentowały większe grupy społeczeństwa.
Tak, tak, oczywiście. Natomiast mało by było młodzieży dla studenckiej szczególnie, bo ona, pamiętajmy, że wówczas walczyła, jeszcze rozbrajała Niemców, zajmowała poszczególne posterunki i tej młodzieży starszych klas szkół średnich. Ale to była pewna specyfika, natomiast z całą pewnością proszono wszystkich o ten wzorowy porządek i ten wzorowy porządek został zachowany. Także bardzo pogodnie to się odbyło. Warszawa też tego dnia w czasie pierwszego Marszu Narodowego była pogodna. Pogoda sprzyjała jak na listopad, dzisiaj również.
No właśnie, to taka klamra historyczna, jeśli chodzi o pogodę, także wyjątkowo sprzyjająca.
Ale z całą pewnością obserwujemy coś ważnego.
Pogodnie jest i ciepło. Mhm.
To, także jeśli chodzi o ceremoniał państwa, o pewną tradycję, to rodzi się na naszych oczach coś nowego.
Myśli pan, że, że ta idea y, faktycznie się utrzyma i będzie taką nową tradycją?
Oby tak, no przecież żyjemy w społeczeństwie demokratycznym, odbywają się inne marsze w Warszawie równolegle.
lub te trasy tak starano się określić, aby nie przeszkadzały czy nie nachodziły na siebie, więc zostaje tu zachowana taka, taki wachlarz swobody wypowiedzi czy zachowań. Natomiast głowa państwa ma z całą pewnością, taka też jest i funkcja jednocząca głowy państwa, no wzięła na, na swe...
Taka jak powinna być.
Tak, nad, ponad podziałami y, y, musi y, łączyć i chce. I tutaj y, trzeba schylić głowę przed tym, co prezydent Komorowski, no sam mówił, y, przecież trochę obawiam się, mówi podejmę to ryzyko, bo tam w tym wywiadzie pada słowa podejmę, ma pewne, mówi, mam doświadczenia udziału w tych marszach w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych.
Mhm. Mhm.
Rzeczywistość jest inna, ale y, święto narodowe powinno być świętem zgody.
Ale jednak mała rewolucja, tak jak, tak jak pan sam podkreśla, na początku tej nowej tradycji, z tym, że to prezydent y, przewodzi temu marszowi, idzie ulicami Warszawy na czele y, tych Polaków, którzy chcieli dzisiaj wraz z prezydentem świętować.
Tu na, na, na tle nawet tych takich ceremonialnych rozwiązań na świecie, które obserwujemy, to myślę, że będzie to odnotowane i z całą pewnością też szeroko komentowane.
Mhm.
No, także warto analizować te uroczyste sytuacje, bo jednak często ten przekaz dodatkowy jest, niesie, ta symbolika jest bardzo ciekawa, można tu wiele rzeczy pokazać, przekazać społeczeństwu, ale tak jak rozmawiałem z mieszkańcami Warszawy, to jednak chcieli, chcą spędzać spokojnie, wyjść z dziećmi, nie obawiać się, że zostaną gdzieś tam kamieniem.
Mhm. Świętować radośnie, prawda?
Tak, tak, tak. Ja muszę powiedzieć, że sam miałem takie przygody. Przed dwoma laty na Długiej uciekałem, żeby, żeby kamieniem nie dostać przez przypadek. I wiele osób tak, tak właśnie było w tej sytuacji.
To bywała smutna rzeczywistość dzisiejszego dnia. Oby dzisiaj tak oczywiście nie było.
Na razie jest, jest bardzo dobrze i należy, należy to szanować i jak najbardziej cieszyć się.
Bardzo panu serdecznie dziękuję za te wszystkie informacje, komentarze. Pan doktor Janusz Sibora, historyk, badacz dziejów dyplomacji oraz protokołu dyplomatycznego, historyk Uniwersytetu Gdańskiego, był gościem Dnia na żywo w T V N dwadzieścia cztery.
Dziękuję również.
Bardzo dziękuję raz jeszcze za rozmowę.
Dziękuję.
A my cały czas pokazujemy Państwu w tej chwili Marsz dla Niepodległej, marsz w Święto Niepodległości organizowany przez prezydenta Bronisława Komorowskiego. Za nami, za tymi wszystkimi, którzy zechcieli wziąć w tym marszu udział, już przystanki i złożenie kwiatów przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, to przy samym placu Piłsudskiego, następnie pomnik kardynała Stefana Wyszyńskiego na krakowskim Przedmieściu. W tej chwili marsz zmierza w kierunku pomnika Wincentego Witosa. Następny przystanek to pomnik generała Stefana Grota-Roweckiego, następnie Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego na placu na Rozdrożu i moment zamykający ten dzisiejszy marsz Razem dla Niepodległej przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, który stoi z kolei przed Belwederem u zbiegu Alei Ujazdowskich i ulicy Belwederskiej.